To już tradycja. Od 5 lat Szymon Tabakiernik organizuje Dębogórskie Święto Tabaki.
Od wieków księża podczas mszy i podczas kazania przekazywali swoją tabakierę wiernym i ta tabakiera krążyła wśród tych wiernych. Każdy się częstował. I dzięki temu, kiedy ta tabakiera wróciła do księdza, było wiadomo, czy kazanie było ciekawe, czy było nudne. Bo gdy kazanie było ciekawe, to ta tabakiera potrafiła okrążyć kilkukrotnie wszystkie ławki. A kiedy było nudne, to wracała od razu.
Tak, było to 5 lat temu. Pomysł? Kaszuby, tabaczenie od kilku stuleci już i moje nazwisko. Plus Dębogórze, w którym mieszkam. Kocham to miejsce. Jest to moje miejsce na ziemi, ukochane. I to cała recepta na tą tabakę. Na to Święto Tabaki cała recepta.
To wyjątkowe święto przyciąga mnóstwo ludzi, w tym i władze powiatu.
Jest to święto, które integruje nie tylko Kaszubów, ale Pomorzan. Jest to święto, gdzie możemy zobaczyć różną ofertę, tą kulturalną, tą artystyczną, rzeźba, książka, haft, wyroby kulinarne. No i przede wszystkim trochę literatury, zabawy i dobrego humoru w tak piękny, słoneczny, wrześniowy dzień.
Od lat prowadzi tę imprezę Jarek Janiszewski.
Zostałem zaproszony parę lat temu i przyznam się, że padło to na bardzo podatny grunt. Tak się składa, że moja żona uwielbia tabakę. Ja bym chciał, żeby takich osób było jak najwięcej, tak? Bo szefem jest tego Szymon Tabakiernik i takie inicjatywy są naprawdę znakomite. Im więcej takich osób, tym lepiej, bo tradycja, która ujawnia tak, spotykamy się, bawimy się, słuchamy teatrzyków, zespołów, jakby lokalne takie więzi zostają bardziej podtrzymane i to jest szalenie istotne.
Dębogórskie Święto Tabaki to festyn przygotowany z myślą o dobrej zabawie od dzieci poczynając, na dorosłych kończąc.
Nie wolno się oddalać od domu, a poza tym nad rzeczką nie ma nic ciekawego.
Ależ jest! Tam jest bardzo dużo ludzi, gwar i wszyscy są zaciekawieni takimi małymi kuleczkami. No tak, one są poukładane na takich wielkich półkach, a potem wszyscy zabierają je w wielkich siatkach do domu.
Jednak głównymi aktorami są tabakiernicy i producenci tabakierek.
Dobrô je tobaczka, co jak sã wërmiele, a jak so zażëjem, bãdze wnet weselé, pùdzem na weselé, bãdze gòscy wiele. Jestem już czterokrotny mistrz Polski w zażywaniu tabaki. Mam cztery tabakiery złote, trzy srebrne, jedną brązową do kolekcji.
No właśnie, co jest takiego w tabace, że się ją lubi zażywać?
No bo tabaka jest na wszystko, na bóle, na dreszcz, na coś jeszcze. Jak kobieta tabakę zażywa, chłopa do łóżka porywa. Jak ma chłop dobry nos do tabaki, daje kobiecie dobre znaki. A jak chłop se porządnie tabaczi zażëti, to wieczór do białczi chùtkò na kij.
Jeżeli chodzi o tabakierkę, jest to forma do wyrobu tabakierki, czyli odlewa się z takiej płynnej gliny. Wszystkie inne rzeczy są oczywiście robione na kole garncarskim. Tabakierka, no, nie jest okrągła, więc akurat nasz wzór tabakierki nie da się jej zrobić na kole. Potrzeba tygodnia, żeby po prostu wysuszyć glinę, potem ją poszkliwić, ozdobić, jeżeli są to zdobione tabakierki. Także, no, w granicach tygodnia na pewno.
Trzeba przede wszystkim zdobyć odpowiedni róg, który nadaje się na tabakierę. Potem trzeba go zagiąć, szlifować, polerować, wiercić i potem jeszcze, najwyżej jeszcze dokładać jakieś zdobienia.
Było też coś dla mocnych ludzi, chociażby pokaz strongmanów. Jedną z atrakcji była ciepła jeszcze książka o tabace rozdawana przez jej sponsora Szymona Tabakiernika.
Książki, które teraz zostaną wylosowane jako nagroda pocieszenia, to jest niesamowita sprawa. Ja bym na początek chciał zaprosić tutaj autora tej książki, pana Edwarda Zimmermana, który w skrócie wam opowie, o co chodzi z tą książką. Zapraszam. Panie Edwardzie.
Witam Państwa bardzo serdecznie i od razu, żeby nie przeciągać, przystępuję do krótkiej prezentacji książki. Powstała ona na jubileusz pięciolecia Dębogórskiego Święta Tabaki. Jej autorami są mieszkańcy gminy Kosakowo, a szczególnie mieszkańcy Dębogórza. Książka ta nie powstałaby nigdy, gdyby nie Święto Tabaki. Zasługa to wiadomo kogo. Szymona Tabakiernika, który razem z prezesem Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego Oddział w Rumi Ludwikiem Bachem zdobi okładkę tej książki.
Szymon Tabakiernik oszalał. Dzisiaj ufundował naprawdę fantastyczne nagrody. Między innymi będzie to 32-calowy telewizor. Będziemy wygrywać rower.
Tłumy ludzi, znakomita atmosfera, dobre jedzenie i dobra zabawa. Tak najkrócej można scharakteryzować całkowicie sponsorowaną przez Szymona Tabakiernika imprezę pod tytułem Dębogórskie Święto Tabaki. Do zobaczenia za rok.
Tak więc, kochani, specjalnie dla was jeszcze raz dobry wieczór!
Ale halo, halo, rączki wysoko, pokażcie, że tu jesteście. Pokażcie, jak się bawi Dębogórze. I uwaga!
Fleszy blask, pod publikę szum i blask. Niezły hajs za fotki, co obiegną świat. W radiu wciąż pierwsze miejsca, obcy song. To, co nasze, jest rzucane gdzieś na dno. Szacun tym, co głośno mówią o tym, że to nie wstyd na półce takie płyty mieć, które są niszą w naszym polskim show. Mimo to dla wielu
I uwaga, zaczynamy!
To nasza muzyka.